Hejo, jestem Mpasikonik. Polecam mój kanał. XD. A dobra, dzisiaj gramy w Bedwars, czyli w coś, w co ja grać nie umiem. 24. Ale nie u mnie. Jakby ja wrzuciłem ostatnio filmik, dlaczego u mnie będzie mało materiałów, w sensie u mnie nie będzie ich prawie wcale. W ogóle ja się dziwnie czuję, bo gram na wersji 1.8 i to jest strasznie... No to jest dziwne dla mnie bardzo.
Jakim ja debilem jestem?
Nie wiem jakim. <laughs>
Poczekaj, muszę nagrać się od początku i